Świetnie.
Już jest, tak? Jestem w kadrze?
Tak.
Jestem?
Tak.
Dzień dobry, chciałem powiedzieć. Sławek gdzieś mnie zabiera w góry. Nie wiem, gdzie jeszcze zresztą. Dzisiaj.
To ja powiem może coś jeszcze, tak.
No właśnie, Powiedz, Sławku, gdzie idziemy?
Pójdziemy dzisiaj na skitury w Beskid Sądecki.
Dobrze.
Paweł ma tutaj wszystko.
Ja mam takie ładne, mam.
Ja też tu mam wszystko.
To możemy To K, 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 K.
Plecaczki, tutaj wszystko jest. Kakaski są. Kakakaski są. Pogoda jest.
Śnieg jeszcze jest, to da się zjechać nawet na razie troszkę.
Jedziemy. W ogóle mi się podoba tutaj ten las. Już prawie na grani. Już niedaleko. Troszkę się zrobiło ciepło. Wyczuwamy mokre pod butem. Zaraz będzie po zimie. Jak tam, Pawle?
Bardzo dobrze. Da się żyć.
Paweł się wypłaszcza.
No.
Jesteśmy już w domu.
Kładzie się.
Potem tylko rypa na runek i jesteśmy całkiem w domu. Przełęcz Potasznia. 900 metrów nad poziomem morza. Tu mamy Jak tu się robi pięknie.
Śnieg jest super. Wreszcie trzyma. Lekki mrozik. Jest gites. Jest pięknie. I jest spokojnie.
Czekaj, tylko wyślę Drabikowej zdjęcie leku.
Tam flu?
No.
To chora?
No.
Wszystkich dopadło.
Gdzieś zrobiłem to zdjęcie.
Nie uciekniesz. Coś mi kurdelowa skarpetka gniecie. Muszę to poprawić. Ból, cierpienie. Jesteśmy u celu. O. O. Padł po pas. <laughs> Trzeba było schodzić ze szlaku.
No właśnie, to jest niebezpieczne. Nie można. Tu jeszcze leży pień.
Podać ci tam jakiegoś kija?
Dzwoń 601 100 stało, widzisz, nie wylez.
<laughs> Uratowany.
Uratowany. Oczywiście jest pusto jakby.
No.
Nikogusieńko.
Tam do Wierchomli, tam do Jaworzyny. Cisza, spokój żywego ducha. A tam
My przyszli tam.
my przyszli, tam jest na... no.
Tam jest właśnie.
Zabrakło mi, ja pierdziu.
Tam jest, tam jest.
Schronisko na Hali Łabowskiej. O. Tak.
A na Wetlińskim mówiłeś, że nie?
Na Hali Łabowskiej.
No, dobrze.
Dobra, to poszli. Hihi. Uha.
Ale tu śmierdzi. Czym oni tu palą?
Co?
Śmierdzi, czym oni tu palą?
No.
O. Idziemy tam do środka?
Nie wiem, no, żeby se zjeść, możemy iść.
Możemy iść. A w sumie są wolne miejsca, dobra.
No może nas to na hold wziął. Jakby miał linę, to by nas pociągnął, kurczę.
No.
Może słuchaj.
Niestety.
Ale chyba nas nie pociągnął.
Mamy. Jak wrażenia? Trochę lodu jest.
No, spoko.
Tu pan już tutaj się rozbiera. No tutaj też już wszystko pozamiatane. Słońce powoli zachodzi. Tu też już się wszystko gaśnie. No, zamykamy budkę. Do następnego odcinka.